Hej, oferujemy też możliwość przeprowadzenia migracji przez nas. Możesz nam śmiało zlecić przeniesienie swoich stron oraz skrzynek do dhosting kropka p l. W pierwszej kolejności należy za-, tylko założyć u nas konto hostingowe. Następnie wchodzimy na stronę migracja kropka dhosting kropka p l, na której znajduje się formularz. Do formularza będziemy potrzebowali don-, dane do hostingu, do skrzynek oraz do stron W W W, w zależności od tego, co dokładnie chcemy przenieść. Oferta darmowej migracji obejmuje piętnaście stron, trzydzieści skrzynek oraz sto gigabajtów przestrzeni dyskowej. W przypadku większych migracji mogą one być płatne, indywidualnie wyceniane. Więc nie obawiaj się zgłaszać po migrację, nawet jak przekracza to ofertę darmowej migracji. Jeśli już zapoznasz się z naszą informacją, należy wybrać przycisk Następny krok. W następnym kroku należy wypełnić podstawowe dane. Są to dane kontaktowe, czyli imię, nazwisko, login do konta, który właśnie utworzyliśmy w dhosting kropka p l, numer telefonu oraz adres e-mail. Może być tak, że przy zlecaniu migracji będzie konieczność kontaktu bezpośrednio ze zlecającym. W następnym kroku podajemy dane do obecnego hostingu. Pierwsze pole wypełniamy informację o tym, kim jest usługodawca. W przypadku, gdy nie znajduje się na tej liście, wybieramy po prostu inny. Wypełniamy datę, do kiedy ważna jest obecna usługa hostingowa. Jest to istotne, ponieważ pomoże to nam zaplanować lepiej migrację. W następnym polu podajemy adres U R L, czyli link do strony, gdzie zarządzamy stronami W W W, plikami tych stron, bazami danych oraz skrzynkami pocztowymi. Następne pole jest to login, czyli nazwa użytkownika lub adres e-mail, za pomocą którego logujemy się do obecnego hostingodawcy. Wypełniamy pole hasło oraz zatwierdzamy ten etap formularza, wybierając przycisk Następny krok. W kolejnym kroku mamy informację o transferze stron W W W. Wybieramy opcję tak, jeśli mamy strony do przeniesienia, określamy ich liczbę oraz podajemy adres strony W W W, link do panelu administracyjnego w przypadku WordPressów oraz innych C M S-ów, login do tego zaplecza oraz hasło. I tak dla każdej kolejnej strony. Jak już wypełnimy wszystkie dane, zatwierdzamy ten krok. W tym kroku podajemy skrzynki pocztowe, które chcemy przenieść, czyli określamy, czy są jakieś skrzynki do przeniesienia i w przypadku, gdy zaznaczymy odpowiedź tak, oznaczamy liczbę tych skrzynek. Podajemy adres I M A P. Jest to adres I M A P ogólny dla całego serwera poczty.
oraz dane dla każdej poszczególnej skrzynki, czyli nazwę skrzynki pocztowej oraz korespondujące hasło. Po wypełnieniu tej części formularza zatwierdzamy i przechodzimy dalej. Kolejny krok to transfer domeny. Tutaj zamieszczamy informację o panelu do logowania i zarządzania domenami. Wybieramy opcję tak, jeśli chcemy, żeby zmiana delegacji oraz transfer domeny został wykonany przez nas. Określamy link do panelu, gdzie zarządzamy domenę, podajemy login oraz hasło. W celu transferu domeny do nas potrzebny będzie kod AuthInfo od obecnego operatora. Po taki kod należy wystąpić osobiście. Zatwierdzamy przyciskiem następny krok. W tej części formularza zawieramy wszystkie informacje dodatkowe, czyli jeśli posiadamy jakieś szczególne ustawienia strony, zadania cron lub inne rzeczy, które mogą być istotne przy migracji. Przechodzimy dalej. I tutaj mamy informację, że doszliśmy do końca formularza i mamy opcję przesłania formularza dalej. Formularz następnie trafi do obsługi biura obsługi klienta, zostaną dane zweryfikowane i zaplanowany zostanie termin konkretny, kiedy będzie dokonana migracja.